Cześć wszystkim, witam Was serdecznie. Ostatnio nagrałam filmik o mojej organizacji kosmetyków i bardzo dużo z Was poprosiło o moją kolekcję biżuterii. Słuchajcie, ja za bardzo nie wiem, jak to podzielić, bo biżuterii jest naprawdę dużo i jeżeli chcecie ją całą zobaczyć, to na pewno będzie to serial w częściach. Dzisiaj zacznę od łańcuszków, jeżeli to naszyjników, jeżeli to nie zajmie tak dużo czasu, to dołączę do tego jeszcze coś, ale to sami zobaczycie i to na pewno już widać w opisie, chociaż w tym momencie jeszcze nie jestem zdecydowana, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Łańcuszki to jest bardzo lubiana przeze mnie część garderoby, a w sumie dodatków. Jak już pewnie mogliście zobaczyć, one u mnie wiszą na ścianie na takim wieszaku. To jest jakiś taki wieszak, który podarowała mi moja mama i on pochodzi po prostu z jakiegoś sklepu AGD. Podejrzewam, że był to wieszaczek na co? Na jakieś ściereczki zapewne. No i tak tu sobie to wisi wszystko i w miarę to widać. I teraz ja Wam będę pokazywała, co tu jest na tym wieszaku wielkim. No to zaczynamy i kolejność będzie całkowicie przypadkowa. Pierwsza wpadła mi pod rękę taka sówka. To jest sówka prawdopodobnie z H&M-u. Niektóre łańcuszki są już naprawdę bardzo, bardzo wiekowe. W każdym razie jest to taka sówka na złotym łańcuszku. No i tyle o sówce. Dalej mam nieśmiertelną, naprawdę mam już ją jakieś 6 lat może i wszyscy ją pożyczają i wszyscy ją uwielbiają. Czarną, zwykłą, prostą kuleczkę z H&M-u ona jest, ale już jest naprawdę bardzo stara i ona jest na srebrnym łańcuszku, to znaczy w sumie on był srebrny, teraz niestety już widać, że się zestarzał, ale kulka dalej jest i kulka dalej służy i jest bardzo klasyczna i pasuje do naprawdę ogromnej ilości strojów. Dalej mam tu na takim troszeczkę grubszym srebrnym łańcuszku zawieszony taki po prostu zegarek. On niestety nie działa, to jest taki zegarek bardzo, bardzo retro, vintage i ja to sobie po prostu sama zrobiłam. Wzięłam jakiś łańcuszek i znalazłam gdzieś taki zegarek i tak to sobie przypięłam. I do jakichś takich vintage stylizacji bardzo to moim zdaniem pasuje. Co tu ciągnę dalej? Wyciągam tutaj taki sznureczek perełek, można by tak w sumie powiedzieć, ale one nie są okrągłe, tylko mają taki bardzo nieregularny kształt i są takie dość krótkie. Raczej tego nie noszę, nie wiem czemu, nie pytajcie.
Pewnie do jakiejś stylizacji pasują, ale rzadko je zakładam, ale na pewno kiedyś się przydadzą. Są dość klasyczne. Dalej będzie dla kontrastu coś mniej klasycznego. Bardzo stary z H&M łańcuszek. To jest taki naprawdę bling bling na bogato gramofon. Jest świetny i też dawno go nie miałam i tak myślę, że za niedługo go chyba założę. Na złotym łańcuszku taki diamentowy gramofon. To jest po prostu keta DJ-a. <laughs> Muszę Was zagadywać w tym czasie, kiedy wyciągam te łańcuszki. Dalej na fioletowym łańcuszku jest wielkie, wielkie. Jest fioletowe serce z New Yorkera, które też naprawdę ma już swoje lata i mi służy. Jeżeli zakładam coś fioletowego, to to serce zazwyczaj się pojawia u mnie na szyi. W ogóle kiedyś byłam bardzo zwolenniczką takich długich, długich, długich łańcuszków. Teraz coraz częściej sięgam i kupuję takie krótsze, a te dłuższe zostawiam. Tak samo przy kolczykach. Kiedyś lubiłam duże i długie. Teraz już nie tak aż bardzo. No to dalej będzie taki naszyjnik też dość na bogato, który się tu troszeczkę poplątał, ale wiecie, o co w nim chodzi. Jest tu mega dużo złota, bo po prostu jest złoty. I do jakichś takich bardziej rockowych, czarnych stylizacji on świetnie się komponuje. Jest z Primarka, kupiłam go za 1 euro i wiem, że Niesia też ma taki sam i chyba Onejlowa też ma taki sam. Także nie jestem jedyna. I dalej jest takie serduszko biało-złote z H&M-u, do tego jeszcze mam bransoletkę i kolczyki. Też ja bardzo lubię i też ma już naprawdę swoje lata. Fajne jest to, że taka biżuteria chociaż z H&M-u służy mi naprawdę długo i bardzo mnie to cieszy. I właśnie o dziwo łańcuszków nie gubię. Dalej jest kolejne wiekowe serduszko, takie kryształowo-złote na złotym łańcuszku i ono się otwiera, tu powinno być zdjęcie, ale nie ma być czyjego <laughs> zdjęcia, więc jest puste. No i tak się prezentuje. Dalej szybciutko, tu jest jakiś taki łańcuch, tu był jakiś kluczyk, był jakiś słonik, był jakieś coś, ale z biegiem lat pogubiło się niestety. Dalej jest taki bardziej w stylu Pocahontas, rzemykowy, brązowy łańcuszek z takimi złotymi listkami i innymi takimi dziwnymi rzeczami. Też właśnie do takich etno, boho stylizacji pasuje świetnie.
Co dalej? Dalej są tu piórka. I to są piórka pomarańczowe z H&M-u na łańcuszku złotym. Miałam taką fazę, że naprawdę, naprawdę kochałam pióra i wtedy nosiłam ten non-stop na przemian z jeszcze innym, prawie identycznym, tylko ten się chyba rozsypał z tego, co pamiętam. Jest srebrny i piórka są czarno-beżowe i tu powinny być też te piórka, niestety one się już też zgubiły, ale te jedne w zupełności wystarczą i to jest praktycznie taki sam, jak widzieliście przed chwilą, tylko w innej barwie. Jeżeli już jesteśmy przy piórach, to polecimy dalej w tym klimacie. I jest kolejny czarny taki łapacz snów, też z H&M-u, albo z C&A, chyba z H&M-u. Taki czarny z piórkami. I od razu Wam powiem, że te naszyjniki z piórami są bardzo fajne, ale na lato. W zimie nie można ich nosić, bo jeżeli ubieramy szalik i kurtkę, to to nie ma sensu, bo te pióra się naprawdę łamią i gubią i te łańcuszki się po prostu niszczą. Więc jeżeli już, to do letnich stylizacji, chociaż ja czasem też sobie pozwalam, bo jak mi pasuje, to co mam zrobić? Nic nie zrobię. Dobra, no już tu niedużo zostało. Tu mam jakąś taką smycz z iBattle, z bitwy iPodów i ona sobie tak wisi, wisi. Mogłabym ją w sumie przyczepić do kluczy, wtedy by mi je było na pewno łatwiej znaleźć, ale nie. I teraz jeden z moich ulubieńców, ukochany mój łańcuszek, ogromny naszyjnik w sumie z H&M-u. Do niego też są bransoletki, do niego też są kolczyki. Uwielbiam go za to, że kochając kolor czarny, zakładając czarną sukienkę, czarne leginsy, czarny sweterek albo kurtkę, zakładam ten naszyjnik i stylizacja już wygląda całkiem inaczej, nie jest taka mroczna, tylko jest wesoła. Także on ożywia każdą ciemną stylizację i naprawdę, naprawdę go uwielbiam. A znowu, z drugiej strony, z kolei, jak to się mówi, do kolorowych stylizacji, jeżeli nie ma co założyć, to tu też mi się poplątało. Zakładam ten, który już na pewno widzieliście, na przykład do tej mojej limonkowej koszuli. Zakładam taki przepiękny naszyjnik również, taka ala coś koronka, oczywiście to jest metalowe, ale stylizowane na to, żeby wyglądało, że jest koronkowe i on pochodzi z C&A. Ja kupiłam go jakoś w okolicach Sylwestra, bo potrzebowałam takiego właśnie do stylizacji. I tak czasem go zakładam.
Dalej jest łańcuszek, no też naszyjnik, bo ja w sumie nie wiem, jaka jest różnica między łańcuszkiem a naszyjnikiem, ale chyba naszyjnik jest krótszy. Przepiękny, taki jesienny dość, naszyjnik z Topshopu, kupiłam go za 3 euro. Także całkiem fajna cena jak na Topshop. On jest w miarę taki dość krótki, ale naprawdę też bardzo, bardzo efektowny. No i już w sumie zbliżamy się do końca, nie ma tego tak dużo. Coś się przeliczyłam. Dalej jeszcze w klimacie piór powinnam Wam pokazać taki naszyjnik, który jest przepiękny, uwielbiam go, ale nie wiem, czy chociaż raz w nim byłam. To są takie delikatne piórka i chyba największy problem tego łańcuszka jest taki, że on ma taką długość, ani nie jest długi, ani nie jest krótki, ani go tak spiąć, nie wiem, nie umiem go nosić, nie umiem go z niczym wystylizować, może właśnie do jakichś letnich stylizacji bardziej się sprawdzi, no ale sam w sobie jest przepiękny. I też jest z H&M-u. I jeszcze z takich dłuższych łańcuszków, to tu na takim zwykłym srebrnym mam założony taki turkusowy kamień. Jak po prostu wiem, że potrzebuję czegoś w odcieniach zieleni czy turkusu, to sięgam po taki kamyczek. To on pochodzi jeszcze z innego łańcuszka, gdzie było też piórko, jeszcze jakiś tam listek, ale to się niestety też wszystko pogubiło już. Tu jest już taki mój wysłużony, który nosiłam bardzo, bardzo długo. On był złoty i miał tu kamyk. No niestety już nie ma. Wygląda już nieładnie, ale ja nie mam serca go wyrzucić. Taki love. No taki, no nie wygląda za ładnie, ale no nie ma też tragedii. Wy to widzicie nawet jeszcze, że on się świeci. I jest taki krótki napis, kiedyś bardzo chciałam i on jest z Primarka. Dalej kolejny łańcuszek z Primarka, na którym jest też króciutki, złoty, na którym jest zawieszony taki mały kluczyk, taka maleńka różyczka i taka kokardka. I jeszcze jeden z Primarka, też krótki, krótki, złoty, biały gołąbek, biała wstążeczka i tu jakieś takie dwa małe koraliki. I jeszcze co to jest? Skąd to jest? To jest z C&A. Ja swego czasu też go bardzo lubiłam. Dalej go nawet lubię. I to jest taki bucik tutaj z napisem I love shoes. I jeszcze coś tu jest. A, i jeszcze jest małe czerwone serduszko. No i ostatni mój naj, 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 najulubieńszy, którego ostatnio kupiłam w H&M-ie. Króciutki, złoty, bardzo często mnie możecie zobaczyć, bardzo często w moich outfitach się pojawia. Na końcu jest mały konik. Ale to był zestaw i zamiast konika można równie dobrze przypiąć sobie albo serduszko, Albo, co tu jeszcze jest? Motylek. Albo obrączka, ale z tego bym zrezygnowała w moim wypadku. No i tyle. No i w sumie to tyle z łańcuszków, więc może jeszcze zdążę pokazać Wam pierścionki. Pierścionków kiedyś też zdecydowanie było więcej, ale jakoś pierścionki znacznie łatwiej się gubią niż łańcuszki. No ale pokażę Wam to, co jest obecnie w moich zbiorach. Taki tutaj zdobiony z boku z taką perełką. To nie jest biały, to jest jakiś taki ecru, pudrowy może bardziej i on pochodzi z C&A. Dalej jest taki ogromny, który rzadko noszę i to jest też z C&A. Taki kwiat i tutaj w środku ma koraliki. Dalej jest taki, który bardzo lubię, też już mogliście go zobaczyć, taki z wieżą Eiffla i on też jest z C&A. Co tu jeszcze mamy? Tu mamy jakiś taki tandetny, plastikowy, fioletowy, nie mam pojęcia, skąd on jest, ale ciągle u mnie jest. Tu jest taki fioletowy, już też naprawdę stary, zamalowany lakierem nawet, bo się zdrapał. To też jest fajny sposób właśnie, jeżeli coś Wam się zniszczy, jakiś pierścionek, to zawsze można go machnąć lakierem i jest jak nowy. Ten nie wiem, skąd jest, chyba z C&A, tak mi się wydaje. No to tyle. Co mamy dalej? Dalej mamy kwiaty. Pierwsza jest taka malutka z C&A, czerwona różyczka. Dalej jest większa róża. Jeszcze bardziej czerwieńsza, jeszcze bardziej czerwona, jeszcze bardziej czerwieńsza, też mówię. Z listkami. I moja najulubieńsza czarna róża, plastikowa, wielka z Primarka, którą uwielbiam. Ostatnio zgubiłam ją, odnalazłam i bardzo jestem z tego szczęśliwa. Powodu. Dalej, rusza mi się pierścioneczek. Dalej to seria zwierzęca. Pierwszy jest taki ptaszek z Primarka, który jest naprawdę słodki, jest bardzo efektowny. I razem z nim jest taki, właśnie nie wiem, co to jest za zwierzę. To może być zając, ale ma za krótkie uszy, więc nie wiem, możecie sami powiedzieć, co sądzicie, że to jest. I to jest właśnie ta seria zwierzęca, ale nie, jeszcze nie koniec, bo jeszcze do tego dochodzi sowa. Sowy bardzo lubię, jeszcze zaraz sowę zobaczycie. I sowa jest z C&A i też świetnie mi służy, ma różowe oczy kryształkowe.
O, znalazła się jeszcze jedna róża z C&A. Czarna, też zamalowana lakierem, bo była już bardzo, bardzo wysłużona. Tak samo jak i kokarda, która była zamalowana lakierem, lakier się zdrapał. Trzeba będzie po prostu to odmalować. Kokardę również bardzo lubię. I kocham ten pierścień, który już też naprawdę mam strasznie długo. Tu jest taki zdobiony z boku i ma taki wielki, wielki kamień. I on pochodzi z H&M-u i ma ze 100 lat. Nie no, żartuję, stówy nie ma. Pierścionek, którego też miałam może ze 3 razy na sobie, ale bardzo mi się kiedyś podobał. Taki strasznie długi, z takimi cyrkoniami, no ale on nie jest w tym momencie w moim stylu, ale kiedyś na jakiś bankiet, do jakiejś wieczorowej sukni, może kiedyś mi się trafi taka przygoda życia, to może go wykorzystam. Dalej pierścionek, o którym szczerze zapomniałam, powiem. Taki liść paproci, czy to może jakiś wieniec laurowy, też pierścionek z C&A. Dalej jest jakiś taki niebieski kamyk, który, nie wiem, kupiłam jeszcze w podstawówce. Boże, że takie rzeczy jeszcze można mieć. I różowy, naprawdę ten pierścionek też jest bardzo efektowny. Z C&A różowe kryształki, które bardzo, bardzo fajnie połyskują i robią niezłą wiksę i wrażenie. No i co, już się zbliżamy do końca. Tu jest część jakiegoś pięknego czerwonego pierścionka z C&A, ale niestety nie ma tyłu. Nie wiem, coś trzeba będzie z tym zrobić. Taka zieleń zwykła, najzwyklejsza na świecie, stara z C&A. Mój zegarek, który uwielbiałam swojego czasu, z Topshopu również, tylko że on był złoty, już niestety bardzo się zmył. No i to jest zegareczek. Zegareczek już niestety nie działa. Być może można wymienić baterię. Może kiedyś to zrobię, aczkolwiek no niestety stracił już swoją barwę i też tak ładnie nie wygląda. Widać, że jest po prostu schodzony. Dalej świetny pierścionek również, kokarda, tylko niestety co się z nią stało, łamała się i jest tam gdzieś ta część, ale ona się nigdy nie chce trzymać. No i teraz pierścionki, które również bardzo lubię, czyli pierścionki na dwa palce. Są takie śmieszne, kupiłam je, bo bardzo szukałam pierścionka na dwa palce, żeby jakikolwiek mieć. A jeszcze kiedyś, kiedy je kupowałam, nie było takiego wyboru w ogóle. No i znalazłam w H&M-ie, jeden ma napis, wszyscy zawsze się z tego śmieją, jeden ma napis Gorgeous, drugi ma napis Love i to był taki dwupak i wtedy się na nie skusiłam, pamiętam. Są też takie bling bling raperskie wręcz. I na koniec został kastet dla samoobrony, jakbym po prostu komuś nim przywaliła, to przechlapane.
To są <laughs> dwie ogromne sowy, również na dwa palce. I to jest pierścionek z C&A. Miałam jeszcze taki pierścionek, który kochałam. Taki złoty z H&M-u z czarnym oczkiem, na pewno z takim podobnym do tego. Na pewno mogliście go nieraz zobaczyć, no ale gdzieś tak się zgubił, że już się chyba nie znajdzie. No, to by było wszystko w tej części. Czekajcie na części kolejne. No i tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że zaspokoiłam Waszą ciekawość i z przyjemnością Wam się oglądało i z przyjemnością obejrzycie część kolejną.